Cześć, tu MacGuffin, rok 2235. Wszyscy ludzie stają się nieśmiertelni, a śmierć staje się przywilejem. Dzisiaj pokażę wam film Fantazja, dramat z 2021 roku, pod tytułem Ja Śmiertelnik. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Akcja filmu rozgrywa się daleko w przyszłości. Z powodu nadmiernego i nieetycznego wykorzystywania zasobów naturalnych, świat co roku staje w obliczu nowej pandemii, która zabija miliardy ludzi. Ludzie zaczynają postrzegać życie jako przekleństwo, ponieważ w każdej chwili mogą złapać śmiertelny wirus i umrzeć. Pewnego dnia pośród tego całego zniszczenia naukowiec o imieniu Pilot staje się błogosławieństwem dla ludzkości. Odkrywa on genetyczne rozwiązanie, które może uczynić ludzi nieśmiertelnymi, dając im nadzieję na życie w bajkowym świecie pozbawionym strachu przed śmiercią. W krótkim czasie odkrywa praktyczne zastosowanie swojego odkrycia, a reszta ludzkiej rasy przechodzi transformację w istoty wieczne. Scena przenosi się 200 lat w przyszłość. System nieśmiertelności uległ zmianie. Tylko wybrana grupa ludzi mieszkająca wewnątrz miasta pod kopułą ma szansę przejść proces tak zwany zamrożeniem, który czyni ich nieśmiertelnymi. Pilot zarządza całym miastem. Nie ma setki pracowników, którzy pomagają mu utrzymać porządek. Młodzi ludzie są przyprowadzani do miasta pod kopułą, gdzie są oceniani osobiście przez pilota. Wskazuje on moment w ich życiu, kiedy osiągają szczyt swoich możliwości, co jest momentem, kiedy mogą zostać zamrożeni. Dla większości ludzi wiek ten wynosi około 25 lat, ale może się różnić w zależności od osoby. Tak więc miasto pod kopułą jest pełne nieśmiertelnych oraz ludzi, którzy marzą o tym, by w przyszłości stać się nieśmiertelnymi. Wówczas poznajemy protagonistę filmu Logosa. Zostaje on przeniesiony do miasta razem z wieloma innymi osobami, które są podekscytowane swoją transformacją. W przeciwieństwie do innych, Logos ma w sercu wiele pytań. Wątpi, czy nieśmiertelność jest darem, którego ludzie potrzebują, ponieważ dla niego to śmierć nadaje sens życiu. Bez śmierci nie ma życia, jest tylko egzystencja. Pomimo tej wątpliwości Logos wchodzi do miasta, mając nadzieję znaleźć te odpowiedzi. Drugiego dnia w mieście podchodzi do niego kobieta o imieniu Psuker. Wyczuwa, że Logos kwestionuje nieśmiertelność i zaprasza go do grupy, która składa się z innych osób myślących podobnie jak on. Wręcza mu pudełko, które ma go zaprowadzić do tej grupy, nie będąc śledzonym. Pilot i jego prawa ręka, Armaros, oglądają nagranie z monitoringu i zauważają pudełko, które wydaje się podejrzane. Pilot każe Armarosowi dowiedzieć się, czym jest to pudełko. Gdzie indziej przewodnik AKH opowiada nowym obywatelom o procesie zamrożenia. Jeden z nowych obywateli pytał kogoś, kto kiedyś pracował blisko z pilotem. AK ujawnia, że kiedyś był człowiek równie inteligentny jak pilot. Byli partnerami, dopóki mężczyzna nie zaprotestował przeciwko systemowi nieśmiertelności, w wyniku czego jego pamięć została całkowicie wymazana.
Nikt nie wie, gdzie się teraz znajduje, ale krążą plotki, że stworzył program mający na celu zniszczenie całego systemu nieśmiertelności przed swoim zniknięciem. Później do Akae podchodzi Armaros, który zabiera ją na wirtualne spotkanie z pilotem. Mężczyzna chce, aby Akae szpiegowała Logosa i dowiedziała się, co on planuje, ponieważ jest przewodniczką aspirującą do awansu na strażniczkę. To idealny sposób, aby przetestować jej umiejętności. W następnej scenie Akae zauważa Logosa i Psuker razem, jednak bystra Psuker już wie, że są obserwowani. Rozmawia z Logosem i sugeruje mu, by przyszedł do kościoła później, ale dla Akae ta rozmowa brzmi jak zwykła, przyjacielska wymiana zdań. Później pilot dowiaduje się o tym, ale nie zamierza odpuścić. Ponownie prosi Akae, by kontynuowała szpiegowanie Logosa i sporządziła raport z jego działań. W tym celu Akae musi zbliżyć się do niego, więc następnym razem, gdy znajduje go samego, podchodzi do niego. Komentuje książkę, którą czyta i od razu rozpoczyna rozmowę na temat nieśmiertelności. Logos pyta ją, czy wierzy w to, co mówi swoim uczniom jako ich przewodniczka. To zmusza Akae do refleksji, uświadamia sobie, że nie ma odpowiedzi na to pytanie. Następnego dnia wyznacza bliźniaczki, aby szpiegowały Logosa, gdy jej nie będzie w pobliżu. Bliźniaczki również liczą na awans, więc natychmiast przyjmują to zadanie. W tym samym czasie Logos udaje się do kościoła, gdzie spotyka się z Psuker. Po upewnieniu się, że nikt go nie śledził, zostaje wpuszczony do środka. Mężczyzna o imieniu Masi wita go i przedstawia programistę i naukowca Mendorina. Wszyscy w tej grupie, podobnie jak Logos, kwestionują system nieśmiertelności i są niezadowoleni z metod pilota. Wtedy okazuje się, że każdego dnia ludziom poda się dawkę leku o nazwie utrzymanie, który rzekomo ma przygotować ich do procesu zamrażania. Jednak grupa odkryła, że lek ten sprawia, iż stają się ulegli, tłumiąc ludzkie emocje i instynkty. Nie potrafią kochać ani nienawidzić, co uniemożliwia im protestowanie przeciwko temu, czego nie lubią. Wydaje się, jakby byli hodowani, by stać się niewolnikami pilota. Wszyscy, którzy przyjmują lek utrzymanie, są tacy sami, ale z jakiegoś powodu Logos wydaje się na niego odporny. Dlatego ma myśli wychodzące poza korzyści płynące z nieśmiertelności. Naukowiec Medorin znalazł dziennik stworzony przez byłego partnera pilota i odtwarza wirusa, który zniszczy system nieśmiertelności. Głównym celem grupy jest uświadomienie ludziom, że mogą odczuwać szczęście i smutek, aby mogli protestować przeciwko systemowi i zakończyć rządy pilota. W kolejnej scenie pilot jest ze swoją nastoletnią córką Amandą. Pyta go o jego byłego partnera i ujawnia, że nazywał się Helios. Amanda to ciekawska dziewczyna, ma wiele pytań dotyczących systemu, którym zarządza jej ojciec, a których normalnym obywatelom nie wolno byłoby zadawać.
W pewnym sensie jest podobna do Logosa i innych członków grupy, co pilot zaczyna dostrzegać. Rano Logos budzi się z powodu koszmaru. Ma powtarzający się sen, w którym znajduje się na pustyni, ubrany w kombinezon ochronny. Sen zawsze kończy się tam, że zaczyna mieć trudności z oddychaniem i traci przytomność. Aka jest zdeterminowana, by awansować i jest gotowa zrobić wszystko, aby wypełnić zadanie, które powierzył jej pilot. Tego dnia ponownie podchodzi do Logosa, udając, że chce zostać jego przyjaciółką. Jednak w trakcie rozmowy pyta go, czy bierze leki, które przygotowują go do procesu zamrażania. Logos jest zaskoczony pytaniem, ale kłamie, mówiąc, że tak. Jakiś czas później Logos znajduje się w grupie, która planuje zakłócić dostawę leku o nazwie Utrzymanie poprzez zmianę kodu, co można zrobić w budynku kapitolskim. Ma to na celu uświadomienie ludziom, jak to jest czuć ludzkie emocje, aby jednak zmienić kod, potrzebują dostępu do podziemnych tuneli budynku kapitolskiego. Logos przypomina sobie, że Akae pracuje w Kapitolu, a jej karta może dać im dostęp do obszarów, które normalnie nie są dostępne dla ogółu. Udaje się do niej i pyta, czy bierze lek utrzymanie. Zanim Akae odpowiada, bliźniaczki im przerywają. Widzimy, jak Armaros pyta Akae, o czym Logos z nią rozmawiał, ale ona kłamie, mówiąc, że po prostu przyszedł się przywitać. Pytanie Logosa nie daje jej spokoju przez resztę dnia, dlatego w końcu idzie się z nim spotkać. Logos jej ufa i zabiera ją do reszty grupy, ujawniając każdy etap ich planu i cel przed kimś, kto został wysłany, aby ich szpiegować. Aka jest w szoku, ale zachowuje spokój. Nawet po odkryciu, jak pilot kontroluje ludzi, nie pojmuje powagi sytuacji dzięki lekom utrzymanie, które codziennie przyjmuje. Jest jeszcze bardziej zdumiona, gdy grupa prosi ją o pomoc w realizacji ich planu. Dają jej czas do namysłu, ale Akae wykorzystuje okazję, by powiedzieć Armarosowi wszystko, czego się dowiedziała. Ku jej zaskoczeniu Armaros pozostaje spokojny, mimo że dowiedział się o istnieniu grupy buntowników, którzy chcą zakończyć rządy jego szefa. Armaros prosi Akae, aby wróciła do grupy i zgodziła się im pomóc, chociaż boi się, że może zostać przyłapana. Ufa, że Armaros wyciągnie ją z każdej trudnej sytuacji. W międzyczasie ponownie widzimy pilota rozmawiającego z Amandą. Dziewczyna pyta go, jak to było, kiedy stracił jej matkę. Pilot jest zmęczony jej pytaniami, które często się powtarzają, ale odpowiada, że było to niszczące. Ujawnia również, że pewnego razu Amanda była bliska śmierci i myślał, że jego życie skończy się razem z jej. To właśnie dlatego on i Helios tak bardzo starali się stworzyć metody kodowania genetycznego. Jednak pilot twierdzi, że Helios był zazdrosny, że to pilot zebrał wszystkie laury, co spowodowało rozłam w ich przyjaźni. Po wysłuchaniu całej historii Amanda zauważa, że ostatnia część zmienia się za każdym razem, gdy ojciec jej opowiada.
Następnie widzimy, jak Akaya wraca do grupy buntowników, oferując swoją pomoc. Tworzą szczegółowy plan i przydzielają każdemu konkretne zadania przed przystąpieniem do realizacji. Jednak gdy zakradałem się do budynku i mam już wejść do tunelu, rozlega się alarm. To tak naprawdę plan Akai i Armarosa, mający na celu odizolowanie Logosa od reszty grupy i jego aresztowanie. Plan się powodzi i ostatecznie Logos zostaje schwytany i zabrany do pokoju medycznego. Lekarze wykonują na nim procedury wymazania pamięci, sprawiając, że zapomina o wszystkim. Akaya czuje się okropnie z tego powodu, co zrobiła Logosowi i że jego pamięć została wymazana. Protestuje i nie chce się z nim spotkać. Ale pilot ostrzega ją, aby zrobiła tylko to, co jej kazano. Co więcej, jej obecność mogłaby przywołać u niego jakieś wspomnienia. Akaya przez kilka godzin jest zrozpaczona, aż bliźniaczki informują ją, że widziały Logosa wcześniej. Akaya biegnie, aby się z nim spotkać, ale on jej nie rozpoznaje. Dostał również większą dawkę leku utrzymania, który uczynił go nieśmiertelnym. Nie czuje ani bólu, ani radości. W głowie Akaya jest jak żywy trup, a nie nieśmiertelny. Okazuje się, że Akaya również nie brała swojego leku utrzymania od dnia, kiedy dowiedziała się o prawdziwych intencjach pilota. W końcu uświadamia sobie, że popełnił ogromny błąd i biegnie, aby spotkać się z resztą grupy. Akaya płacze, przeprasza i błaga o wybaczenie, ale grupa już jej nie ufa. Wtedy mówimy im o Logosie i o tym, jak został zamieniony w robota bez wspomnień. Po wielokrotnym obiecywaniu, że zda sobie sprawę z prawdy, grupa ponownie przyjmuje ją do zespołu. W kolejnej scenie porywają Logosa z ośrodka psychiatrycznego. Zaczynają go odzyskiwać, podczas gdy pilot dowiaduje się o zniknięciu. Odkrywa również, że Akaya była zamieszana i obwinia Armarosa za to, że nie był wystarczająco ostrożny w doborze pracowników. W innym miejscu po kilku godzinach rozmowy z Akae, Logos zaczyna mieć przebłyski przeszłości. Chociaż wciąż ma wiele do zapamiętania, rozumie cel grupy i cieszy się, że może do niej wrócić. W kolejnej scenie grupa planuje kontynuować swój plan zhakowania i przeprogramowania systemu utrzymania. Ponieważ Akae nie jest już członkiem Kapitolu, prosi o pomoc bliźniaczki. Udaje się i zyskują dostęp do podziemnej placówki. Ostatecznie udaje im się zmienić i przeprogramować system. Podczas tego odkrywałem także dyfuzory, które mogą być użyte do zamiany ludzi z nieśmiertelnych na śmiertelnych. Następnie widzimy, jak cała grupa ucieka z miasta. Znajdują schronienie między górami, budując namioty. Nagle Logos ma olśnienie i używa dyfuzora na sobie, desperacko pragnąc poczuć emocje. Mdleje zaraz po tym. Co przeraża wszystkich, lekarz grupy pomaga mu, a Logos odzyskuje przytomność po kilku godzinach, a Kaja, która się o niego martwiła, w końcu przyznaje, że zaczęła go lubić. Logos również mówi jej, że czuje to samo. W kolejnej scenie grupa dowiaduje się, że pilot uruchamia dziś nowy program, który ma wzmocnić jego kontrolę nad ludźmi. Chce przekazać ludziom wiadomość na żywo, ale system zostaje zhakowany przez grupę. Zamiast pilota na ekranie pojawia się Logos i mówi ludziom wszystko o nieetycznych metodach pilota, za pomocą których kontroluje wszystkich. Prosi ich, aby przynajmniej raz pomyśleli samodzielnie, a obiecuje, że wtedy wszystko stanie się dla nich jasne. Ludzie zaczynają się burzyć po jego długim przemówieniu.
Armaros mówi pilotowi, że muszą natychmiast powstrzymać grupę, ale pilot pozostaje spokojny, przekonany, że jego system jest niezawodny i że społeczeństwo nic nie zdziała. Następnie Akaya pojawia się przed ludźmi z dyfuzorem, używa go i zamienia się w śmiertelną. Na koniec pojawia się Amanda z zaskakującym zwrotem akcji. Ujawnia, że przed śmiercią Helios zapisał swoje dane mózgowe, swoje emocje, myśli, idee i tym podobne na dysku twardym, który został załadowany do jej mózgu. Innymi słowy jest Heliosem. W ostatniej scenie Akaya opowiada, że Amanda jest kluczem do przywrócenia ludziom ich naturalnej formy. Ma nadzieję, że grupa wkrótce się z nią skontaktuje. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie, zostawcie łapkę w górę, by wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.